Let's fun.
No i zaczynają się igrzyska z solowej kolejki.
Plan? I don't need a plan.
The Jack's God. To mamy przerąbane, no. Co ja poradzę? Nic nie zrobisz. Co ty chcesz zrobić? Nic nie zrobisz.
Sometimes you gotta make a door.
Chcesz wygrać to? Kurde, człowieku, o czym ty marzysz? Ej, no tu ktoś jest, siedzi. Jakie cyc... Jakie cycuchy. Jakie... You didn't see shit.
Let's get crackin'.
Ale ten nie ma masterki. A może to nowa masterka X? To jest masterka do eliminacji graczy przeciwnej drużyny.
If you hit a wall, hit it hard.
Ona na wejściu przekreśla cię. Przekreśla twoje szanse na LP. Przekreśla twoje szanse na wszystko.
I let my hands do the talking.
No to ciapciamy. Sam nie wiem, czy jestem w stanie zabić tego Wiktora na Eli z Veigarem. Byłbym w stanie, gdyby siedział ze mną na TeamSpeaku i bym powiedział mu teraz: Leszek, weź go tam poharasuj teraz trochę.
Here I come to save the day. Or wreck.
Rzuć w niego 3 razy skillem. A jak ja przyjdę, to już będzie trochę obity. I połowę HP to ja mu zabiorę sam.
A little smash and grab.
<coughs> Ale Leszek tego nie robi. Bo to Goldberg 96.
One girl wrecking crew.
Ale może to dobry Goldberg, czy jak to tam się zwie. Ja nie wiem, bo ja to nie wiem.
Who needs a beat down?
<laughs> Nie wiem, bo ja to nie wiem. W każdym razie mam trzeci poziom, dałem mu sygnał, że już jadę, że już mam pociąg ze stacji, wyruszam. On dał sygnał, że nie.
They'll never know what hit 'em.
Ale to nie ma znaczenia, bo trzeba mu wpierdolić. I teraz mógłby wrócić i sfleszować. Ja wiem, że nie masz E, ale on ma wpierdol.
I'm my own backup.
Teraz on się będzie bał podejść, bo będzie wiedział, że to się nie pierdzielimy w tańcu. Pomyślcie, kurde, gagatki to jednak boli, jak tak sobie wyjdę do przodu.
I'm doing this my way.
Dawaj, pokaż, że masz więzienia moc. Przesunąłem go, nie?
Sometimes you gotta make the door.
Nie byłem pewien, czy mam tego staka na nim. Nie byłem pewien. Ale go miałem, dlatego teraz idziemy na Boga Jaxa i pokażemy mu, że Bóg Jaxa
If you hit a wall, hit it hard.
to nikt w niego nie wierzy. Ja wierzę tylko w Elo Boosting. Ale nie od mojej drużyny, bo moja drużyna nie boostuje. O, nie widzi mnie, dobra. No weź się pobij z nim.
Who needs a beat down?
I teraz robię pyk, pyk, pyk. Tak. Ale to wszystko ma znaczenie. To wszystko ma znaczenie, oni nie rozumieją.
Let's get to the fun part.
Prawda jest taka, że taki człowiek wie, że nie może się wozić po tym rewirze, bo czeka na niego zasadzka. To nie jest tak, że tutaj ludzie mu pozwalają kroić moich przyjaciół.
Vi stands for vicious.
Tylko jak się za to bierze, to musi liczyć się z konsekwencjami. No i teraz jak to się zbudować?
They'll never know what hit 'em.
Ale spróbujemy jeszcze raz troszkę go obić, żeby musiał wracać. O, jeszcze jakbyś ty ten skok i stuna wybejtował, to w ogóle by było miodzio. A ty tego nie zrobisz, bo ty jesteś mainem bota.
Let's get cracking.
On go tak nieśmiało dotknął tym mieczykiem swoim, znaczy tym swoim, tym czymś. No ale w porządku. Nie chcesz mojej pomocy, to ja cię zmuszać nie będę do tego.
Piltover's finest.
O, Goldberg, uważaj! Kurde, w sumie ten Wiktor to jest taki free kill. Trzeba to wysiedzieć, bo tam są najłatwiejsze kille.
I'm my own backup.
To jest najłatwiejsze kille w Polsce. Taka oferta w tym. Summoner's Rift. Już dzisiaj najłatwiejsze kille w Polsce.
Plan? I don't need a plan.
Zapraszamy wszystkich. No to będziesz miał CDK i co? Nie chciałeś poczekać? Masz tego CDK, weź mi tam napisz ile.
Here I come to save the day. Or wreck.
7 sekund, dobra, to poczekam. 2. Dobra, już. No.
Obacz! Goldberg! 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 Ty to jednak widzę, ćwiczyłeś tego wida. Nie doceniam. No. Nie wiem, co powiedzieć. Ale ginę właśnie od dżungli. A wiecie, dlaczego nic z tym nie zrobiłem? A mogłem, a miałem smajta i miałem wszystko? Bo ja nie wiem. Ja się chyba załamałem tym, co się na bocie stało tak bardzo, że ja już po prostu tak stwierdziłem, kurwa.
I let my hands do the talking.
I się wywaliłem. No ale dobra, mamy szóstkę i pokażemy im, że to wcale... Znaczy, bo oni sobie teraz myślą, kurwa, jaka ciota, wyjebał się w dżungli, to jest w ogóle free win.
Here I come to save the day.
To Goldberg go nie wykieruje.
Or wreck.
Ale ja sobie myślę, a o kurde, zabrali mi dżunglę. Znaczy nie myślę sobie, że mi zabrali dżunglę, ale... A myślę sobie, a chłopaki się nie spodziewają.
Vi stands for Vice.
Chłopaki się nie spodziewają najzwyczajniej. Zabiorę tego blue. Z tego względu, że potrzebuję szóstki. Tylko teraz jak ją wykorzystać? Może na tym bocie bym to wykorzystał, bo tam Ezreal dostaje od Vayne. Mamy maina Ezreala, który ma topa i nie chcieli się z nim zamienić.
Put a dent in 'em.
I teraz jakiś czopek, który się uczy grać Ezrealem, jest na bocie. Jest tylko jedna możliwość w tej grze.
Piltover's finest.
Jeden pewniak. Nafidować Goldberga. Aj, dobra. Goldberg zawsze jest tutaj na czas. Siema! No co tam spierdzielasz? Goldberg! Goldberg!
Let's get cracking.
Ty, bo jak on mnie przeliże tym E znowu, to ja naprawdę dostanę od niego wpierdziel. Z tego, że on ma szósty, a ja mam siódmy. Ale jak on mi procentówki zabiera, to ja... Kurde. To ja już widzę ten D5 na mojej klacie. Już witam się z moją nową dywizją. A, raptory ktoś pokonał.
Sometimes you gotta make a door.
One mi odebrały życie.
Boję się tego Jaxa trochę. Pewnie dlatego, że mówią, że jest bogiem. Ale pójdę tam, bo mam double buffa i nie mam ulti, to dlatego tam pójdę.
I let my hands do the talking.
Widać mnie? Katapulty też nie ma. Ale jest Goldberg!
Who needs a beat down?
Goldberg! Dobra, zabiorę tego warda, bo nie ma sensu. Niech on wie, że Goldberg ma tutaj obstawę.
They'll never know what hit 'em.
I że to nie ma tak, że to pójdzie płazem. Nie ma tak. Boję się, że jak tego Goldberga nafiduję, to on to odda.
Plan?
Ale trzeba takie ryzyko podejmować sobie czasem na Summoner's Rift.
I don't need a plan.
Dobra, 10 sekund do ulti. Za wcześnie się wbijam. Ale tak liczyłem na to, że ten Blitzcrank jednak...
If you hit a wall, hit it hard.
Wow! To jednak chłopaki są na... Nie, Goldberga mi nie będziesz bił. Goldberg! Pomogę ci. Stawiaj więzienie.
I'm doing this my way.
Tyż to Goldberga?
I'm my own backup.
No to tracisz turet.
Let's get cracking.
Przyjmę te turetowe hity. Jakby to był mój turet. Bo ja swój turet to bym przyjmował.
They'll never know what hit 'em.
Otwartymi hitami. Ciekaw jestem, czy ten Shen w ogóle obserwuje mapę z tym swoim ultem. Zasmajtuję to, żeby się nie wywalić, bo to jest w ogóle krwiożercze. Ja nie wiem, jak to bije w ogóle. Aha, Goldberg się pyta, co powinien budować. Dobra, już niestety wiem, że Goldberg nie do końca sobie zdaje sprawę z tego, co tu się odpierdziela wokół niego. Dobra, więc pójdziemy w Triforce tym razem.
Sometimes you gotta make a door.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale mam nadzieję, że po prostu będę one-shotował tę Vayne i w ten sposób wszystko się samo ułoży.
Who needs a beat down?
Wszystko będzie dobrze.
Impure fool.
Daj mu się stepić! Dobrze, teraz obracamy wszystko.
Boże, gdzie ja jestem? Dobrze, Jezu, chłopaki, to jest piękne! Jezu, chłopaki, bierzcie ten turet. Zabierajcie ten turet, bo to jest wasze. Zabieraj ten turet tam!
Punchline!
Jeden z drugim. Boże, dobra, Goldberg, idziemy mida. Tam weźmiemy ten turet, bo oni się nie znają na tej grze. Dawaj, Goldberg.
Let's get to the fun part.
Obróci zaraz, spokojnie. Nie denerwuj się, Goldberg, wszystko jest pod kontrolą. Zacznij turet, widzisz go? Czy ten człowiek sobie nie zdaje sprawy, jaką mamy siłę w swoich rękach?
I let my hands do the talking.
O, panie! No chyba se żartujesz, że ja nie mogłem E użyć, bo mnie zestunował.
Here I come to save the day. Or wreck it.
Ale gdybym trafił Q, to byłby insta dead. Czyli krótko mówiąc, dead cyc. Tu już nie trzeba iść zadawać do tej kwestii. Martwię się o Goldberga, bo on taki... O, teraz pomocy!
I'm doing this.
Pomocy! Jezu, jaki ty jesteś, Goldberg, dziwny. Nagle się zdziwił, że go biją. Nie wiem, co powiedzieć w tej sytuacji. Nawet nie wiem, co powiedzieć. Tu jest duży kill potential, bo mamy Blitzcranka, ale ten Blitzcrank to tak nie za bardzo chce coś zabijać.
If you hit a wall, hit it hard.
No i widzą mnie całe życie. Can you buy pigs?
Free! Or don't. I don't care.
O, patrz! Zobacz, zrobił to! Dawaj! Nie przejmuj się nim.
Piltovers,
O kurde, dobra, może jednak się przejmuj. Jestem martwy. No ale mogłeś już mi zostawić.
I'm my own backup.
Dobra, nie będę płakał jak Goldberg. O, patrzcie, jak mnie tutaj chciał przejechać.
Sometimes you gotta make a door.
Goldberg, lecę. O Boże, Goldberg. Zabił!
I'm doing this my way.
Goldberg, my jeszcze walniemy drugiego. Walniemy go. Goldberg, walniemy. To tylko se ustaw więzienie, dobrze.
Dobra, może podejdzie do ciebie.
Let's get
No dobra. No nie! Turet! O! Nie wiem, ja bym tak bardzo chciał z Goldbergiem coś więcej zrobić, bo on zasługuje na to.
to the fun part.
Ale ja nie jestem w stanie, bo brakuje DPS-a troszkę. Może jakbym kupił tego Shida zamiast tego, co kupiłem. Kamyka i miecza.
If you hit a wall, hit it hard.
To może coś by z tego wychodziło. Muszę przyznać z pokorą, że to jest moja wina, że to nie Goldberg zawinił, to ja. Chciałbym grać z nim duo, ale się wstydzę zapytać. Tak jak zawsze jak z kobietami. Jest piękna kobieta, to ja się wstydzę zapytać, czy zagra ze mną duo.
Here comes the punchline.
Diamond is my favorite division. Ciekawe, czy byłeś wyżej. Bo tak wypowiada się, jakby faktycznie coś tam LCS-owo było.
Here I come to save the day. Or wreck.
Dobra, kupmy to. Kupmy młotek. I kupmy sobie nożyk do smarowania masła.
Piltover's finest.
Albo do Nutelli. O nie! Blitzcrank zaskoczony! Ucieka! Ucieka! Ale Goldberg już tu wjechał! Patrzcie, Jezu, jaki kombo on ma! Jaki on jest dobry! Goldberg!
Who needs a
Goldberg! Nie no, ograli Goldberga, to nie jest dobre. A ja nie mam ulta. O Jezu, mnie widać teraz już.
I let my hands do the talking.
Uciekaj! Dobrze. Mam flasha zaraz. Mam ulti zaraz. Nie wiem, czy coś zrobimy.
I'm my own backup.
Dawaj recall czy nie? Dobra.
They'll never know what hit 'em.
Coś z tego wyszło za Goldberga, to było. Ale gościu ma 1.5, także to nie jest jakieś Eldorado, żeby nie było. Nie czuję się, jakbym zgarnął jakieś złote runo.
Plan? I don't need a plan.
Jezu, jak ja to mówię z zatkanym nosem, to brzmi jak złote rudo. Ale przypał, nie? Jezu, ja pierdzielę, jak można tak mówić w ogóle? Weź.
Come on! Resist arrest already!
Weź nosy, kurde, a co masz? Jezu, co ty masz w ogóle, nie? Dobra. Jest Drake. Koncert Drake'a w rzece. Zapraszam, bilety. Dostępne jeszcze.
Who needs a beat down?
Zrobimy to? Zrobimy to, wierzę. Ja mam ulta. O Jezu, tu już wardy się pojawiają.
Plan? I don't need a plan.
O Boże, to nie jest dobre. Drugi smok tu zaraz przyfruje, coś czuję. Mam to!
Here I come to save the day.
Mam to! Udało się.
Or wreck it.
Goldberg to zobacz, co on zrobił. Nie patrzysz, bo byś widział. <laughs> Dobra, jedziemy. Pyk. Pyk.
A little smash and grab.
No i co? Jest ktoś tu, czy nie? To jest ten, co nigdy nie umiera. Ale teraz mamy blaszaka ze sobą i to się zmieni. No dawaj! Co ty czekasz na co? Przecież wizja była, byś wjechał.
I'm doing this my way.
Ojej. Idę po blue, bo potrzebuję magii więcej. I don't want realism, I want magic. Jak nie rozumiecie tego, to ja wam nie przetłumaczę, bo ja sam nie wiem, co to znaczy.
One girl wrecking crew.
O, prawie. Prawie jestem 12-letnim dżunglerem. Jeszcze chwila. Dobra, wilki mi pozwolą nabyć cenne doświadczenie życiowe i już jestem w domu.
Vi stands for Vice.
Okej. Teraz jak z piguły wjadę, to się skończy, bo to nie są przelewki. Oni myślą, że to są przelewki, a w domu się nie przelewa.
Let's get cracking.
I co? Topa coś forsujemy tutaj? Jax ma 0, 0, 0. Co to jest za bydle?
Vi?
No jeszcze jeden hit. Ach! Shen mnie uratował. Gdzie jest ten Jax? O Boże. O panie! Panie Adamie, gdzie jest Jax? Bo ja się boję chodzić tutaj po lesie teraz.
That's my hands do the talking.
I jak mnie uratowały, przyjaciele moje. Thank you. Nie no, ta gra to chyba jednak wygrana będzie. Ten Goldberg to chyba jednak wie, co robi. Ezreal się na mnie stepił, to...
They'll never know what hit 'em.
<laughs> A ja myślę, że ja jestem w słabym elo, jak ja jestem w dobrym elo. Dobra.
Let's get to the fun part.
Piltover's finest.
I co tu zrobić teraz? To jest właśnie ten moment, kiedy każdy gracz zdaje sobie sprawę z tego, że nie wiadomo, jakie decyzje podejmować.
If you hit a wall, hit it hard.
No, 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 no. Dobra, może jego. Może jego. Blaszaku!
I'm my own bad.
Blaszaku to prawie jak Hasaki. Blaszaki. A Boże, co tu zrobić teraz? Dobry call na Raptory, no. To może być to.
Sometimes you gotta make a door.
Dobra, chodźmy tego Jaxa przetemperujmy, bo on ma za dobre staty jednak. On się chwali, że tam dwie dziewczyny. Ja nie wiem, gdzie te dwie dziewczyny, przecież on w gry gra. Odkąd zacząłem grać w gry, to ja nigdy dziewczyny na oczy nie widziałem.
They'll never know what hit 'em.
Siema! O, myślałem, że zabiorę. Niestety nie. It's not even funny. No jak to nie jest funny? Ja się dobrze bawię, śmieję się z przyjaciółmi. Wszyscy się dobrze bawią.
Let's get cracking.
Jak przywaliłem. No dobra, może nie ja. Może to Goldberg.
Let's get to the fun part.
No, Goldberg 3 razy z nim grał i pewnie zawsze wygrywał, bo to Goldberg. Nie mówi się Veigar stwół, mówi się Goldberg, please don't talk.
Sometimes you gotta make a door.
O! Macie jakieś grabiksy? Poczęstujesz mnie? Tym grabiksem czy nie? Weź poczęstuj, ziomek.
My way.
Poczęstuj grabem! No dawaj, dawaj, to jest twoja chwila, nie widzisz, masz otwarcie. Jest opening, możesz zrobić. Możesz zrobić. Czemu nie robisz? Rób. Dobrze!
You hit a wall, hard.
Dobrze! O nie! To nie jest dobry moment. O, wysuwają się. Free hity biorą za darmo. O, teraz ja się wysunąłem za bardzo.
I don't need a plan.
Dobrze, że się spękali, bo jakby się nie spękali, to już dawno gryzłbym glebę.
Put a dent in 'em.
<clears throat> Ach. Kłaczek.
Who needs a beat down?
Dawać tego smoka. No chyba sobie żartujesz. I jeszcze masterka taka...
I'm my own backup.
O! Słaba taka masterka. Nie ma się takich, nie posiada się takich masterek, bo to przypał. Musiałem go obrazić po tym, co wyczynił tutaj. Co chcesz wilkiem ukraść?
Here I come to save the day.
Ty spryciaro. Ty spryciaro, Jada Main.
I let my hands do the talking.
Zabieram Blue, bo po co Goldbergowi, jak on ma tyle siły, że on nie jest w stanie tyle unieść. Jego bice nie są w stanie przechować takiej ilości siły. Dlatego chodzi z takimi
Plan? I don't need a plan.
czapkami i rękawiczkami, bo to przechowuje jego siłę. Teraz też sobie pomyśli, halo, on pierdzieli głupoty, czasem ja pierdolę. Człowieku, jak ty gorsza rzeczy mówiłeś.
Sometimes you gotta make a door.
Jak się urodziłeś, to ty myślisz, że lepsze zdania budowałeś? Se przypomnij, kurwa, co ty mówiłeś. Jak ty nawet po polsku jednego słowa nie mogłeś ulepić tymi dźwiękami, co wydawałeś za babasa. A ze mnie się śmiejesz teraz. Nie można tak robić.
Piltover's fight.
Dawaj ty, weź go bij! Co se myśli? Przecież on mi nie zadał w ogóle obrażeń! Co on sobie myśli? Przecież on nie ma pasterek! A to jest poziom D2, żeby nie było, bo ludzie teraz zaczną pytać w komentarzach i pomyślą, Jezu, ty smurfujesz na brązach. Jaki przypał w ogóle, człowieku. Nagrywasz poradniki na brązach, bo tam wszystkich stompujesz. Ja nie stompuję, to Goldberg mnie kieruje. I to nie są brązy, zapamiętaj, ziomeczku. No zawsze zapamiętaj, kodeks ulicy. Kiedyś cię rozliczy.
If you hit a wall, hit it hard.
Kola Barona, no ja nie mam smajta. Zresztą tu jest wizja, to nie można tak robić jeszcze. Trzeba kogoś zabić. Jak nikogo nie zabijesz, to nie kolujesz barona. Chyba że są wszyscy na bocie, nie mają teleportów i w ogóle piszą do siebie jeszcze brzydkim stylu.
Here I come to save the day. Or wreck.
O zobacz, wizji nie ma. A jednak dobry kol! Co to za kole piękne! Jakie wspaniałe kole!
They'll never know.
Wziął tego barona, bo ja nie umiem smajtować. Ale nie mówcie nikomu, bo tu wyjdzie, że ja jestem jakiś boostowany przez Goldberga czy coś. Dobra. Buty kupię jakieś. Ale nie od MRS-a, bo przecież ten Wiktor to w ogóle nie istnieje.
I'm my own backup.
Przecież on mi nie będzie zadawał obrażeń, no chyba kpicie teraz.
Ale dobry team, nie? Zobaczcie, patrzcie w ogóle, jakie staty wszyscy mają, wszyscy carry, wszyscy najlepsi. Jak my zaraz wchodzimy razem do Challengera, to zaraz kasujemy te gry i idziemy na flexa, bo to nie ma sensu grać samemu, jak się poznaje takich ludzi.
I let my hands do the talking.
Jak się zawiera takie znajomości. Jo, przez pół mapy jadę i mam wysrane na nich wszystkich. Czekaj, mnie tu wali jakiś piorun. Ja nie wiem, jak to się dzieje,
Fun part.
ale takie gry się czasem toczą. One się odbywają czasem, naprawdę. A ty później jeden z drugim piszesz, kurde, ja nie jestem w stanie wygrać gier, bo ja mam słaby team. To miej dobry team. Co, ja mam słaby team? Nie. A jak ja mogę mieć dobry, to ty też możesz mieć dobry. Wichonoret. Dziękuję! Jestem wspaniałym graczem. Udowodnię to w następnej grze. Żegnam się z wami i do następnego. Hi, hi, hi.